Tym razem przedstawię, jak podglądać soapowe XML przesyłane do web serwisu i odbierane z niego. Na początek dodaję komponent HTTPRIO, który mi się przyda później, oraz komponent memo, który pozwoli mi podejrzeć dane. Ustawię mu align na client i mogę rozpocząć pracę. Pierwszą rzeczą, którą będę musiał zrobić przy odwoływaniu się do funkcji get serwisu, o którym mówiłem wcześniej, przekazać komponent HTTPRIO, który sam dodałem. Przepisuję parametry defaultowe, czyli false, pusty tekst i podaję jako trzeci parametr to HTTPRIO, czyli dzięki temu możecie Państwo podejrzeć kod tej funkcji get. Dzięki temu będę korzystał właśnie przy komunikacji z tego komponentu. Implementuję w HTTPRIO eventy after execute i before execute. Before execute zwraca requesta, after execute zwraca responsa. Wprowadzę kod źródłowy, który pozwoli mi przepisać strumień z dokumentem XML-owym na string streama, który jest zakodowany w UTF-8. Podobnie w przypadku responsa ustawię odpowiedni strumień i mogę uruchomić projekt i dostaję obie koperty. Dziękuję bardzo.